Hej, z tej strony r foren. Grając w Dead by Daylight na różnych mapach spotkać można wiele rozmaitych struktur, takich jak T N L Wall, Jungle Gym, Killer Shack i tak dalej, i tak dalej. Często spotykam graczy, którzy pomimo potencjału na szybkie skrócenie pościgu, nieumiejętnie poruszają się po wcześniej wspomnianych strukturach i najprościej w świecie przegrywają pościgi. Dlatego właśnie w dzisiejszym filmie przedstawię wam, jak prawidłowo loopować się na konkretnych strukturach. W tym filmie znajdą się zarówno porady dla zabójców, jak i dla ocalałych. Także jeżeli tego potrzebujecie, użyjcie rozdziałów, które zamieściłem dla was w opisie. Z mojej strony to tyle, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Killer Shack. Killer Shack, czy też chata zabójcy, to najpospolitsza struktura, którą można znaleźć na prawie każdej mapie. Charakteryzuje się ona dwoma wejściami oraz jednym oknem. Zawsze przy wejściu znajdującym się na prawo od ściany z oknem znajduje się paleta. Jeśli chodzi o ocalałego, struktura ta ma tylko jeden prawidłowy sposób, aby się na niej loopować. Zaczynamy biegnąc od strony wejścia bez palety. Wbiegamy do środka i wykonujemy szybki przeskok przez okno. Następnie skręcamy w lewo, biegniemy z powrotem do wejścia i ponownie biegniemy do okna. Biegamy tak aż do momentu, gdy byt zablokuje okno. Wtedy możemy albo wbiec ponownie do środka i tym razem udać się do palety, albo możemy po prostu udać się do innej struktury. Jeżeli jednak zabójca nie podąża za nami, tylko obchodzi shack z lewej strony, mamy możliwość albo pobiec do prawego wejścia, a następnie ponownie przeskoczyć przez okno, albo, jeżeli mamy wystarczająco dystansu, możemy obiec strukturę dookoła i ponownie wbiec przez lewe wejście. W taki sposób mamy w pełni wykorzystany potencjał z shacka. Jak natomiast efektywnie skracać pościgi na shacku? Są na to dwa sposoby. Po pierwsze, można sfejkować wchodzenie do środka, a następnie dopaść ocalałego tuż za oknem. Sztuczka ta jednak nie zadziała na bardziej cierpliwych ocalałych. Dlatego jest też drugi sposób. Należy przeskoczyć przez okno, a następnie moonwalkiem przejść przez prawe wejście i dopaść nieuważnego ocalałego. T L-Wall. Jest to struktura, która, jak sama nazwa wskazuje, przypomina litery T oraz L. Struktura ta zawiera dwie ułożone równolegle ściany, które posiadają okna. Jest ona o tyle niebezpieczna dla ocalałych, bo nie posiada żadnej palety. Prawidłowy sposób loopowania na tej strukturze wygląda następująco. Przeskakujemy przez jedno okno i, jeżeli zabójca próbuje obejść ścianę po zewnętrznej stronie struktury, zwyczajnie biegniemy do drugiego okna i przez nie również przeskakujemy. Następnie wracamy do pierwszego okna i wszystko zaczynamy od nowa. Możemy tak robić do zablokowania przez byt jednego z okien. Wtedy najlepszym wyjściem jest po prostu opuszczenie struktury.
Jak łatwo dogonić ocalałych na tej strukturze? Jest na to jeden bardzo prosty sposób. Zamiast gonić ocalałych po zewnętrznej stronie struktury, należy obchodzić strukturę od wewnątrz. W ten sposób ocalały ma trudniejszy dostęp do okna, a zabójca może, wykonując moonwalk, dopaść go tuż po przeskoku. Z tym również należy uważać, bo dobrzy ocalali będą próbowali sfejkować przeskok, co również może zakończyć się dla zabójcy przegranym pościgiem. Jungle Gym. Struktura ta ma dwie odmiany, zwykły Jungle Gym oraz Long Wall Jungle Gym i obie te struktury należy loopować inaczej. Zwyczajny Jungle Gym posiada jedno okno i jedną paletę. Paleta znajduje się w prawym dolnym rogu struktury, natomiast okno na ukos od niej. Prawidłowe loopowanie tej struktury polega na przeskoczeniu przez okno, następnie udaniu się w prawo do palety, a następnie wykonaniu kolejnego okrążenia lub zrzuceniu palety, jeśli nie mamy wystarczająco dystansu. To w zasadzie tyle, żadna filozofia. Trochę więcej myślenia jest w skracaniu na tej strukturze pościgów. Osobiście mam dwa sposoby, aby to robić. Jeśli gram przeciwko słabszym ocalałym, wymuszam na nich przeskok, a następnie ich uderzam. Jeżeli natomiast gram na lepszych ocalałych, fejkuję obchodzenie struktury, a zamiast tego moonwalkiem cofam się na paletę i odcinam ocalałego. Oczywiście są też ocalali, którzy przewidzą i to, ale obecnie jest to najlepszy znany mi sposób na ogranie Jungle Gyma. Long Wall Jungle Gym. Tak jak wcześniej wspomniałem, jest to po prostu inna odmiana Jungle Gyma, a różni się ono od swojej poprzedniej wersji ułożeniem palety i okna. W Long Wallu okno znajduje się na ścianie, na której znajdowała się wcześniej paleta, a paleta w korytarzu wcześniej prowadzącym do okna. Loopowanie jako ocalały jest tak samo proste jak w zwykłym Jungle Gymie. Biegniemy do okna, skręcamy w prawo, wracamy do palety i jeżeli mamy wystarczająco dystansu, robimy kolejne okrążenie. Ponownie, nie jest to nic trudnego. Prawdziwy problem pojawia się w mindgame'owaniu jako zabójca. Na dobrą sprawę jedyne co można robić, to liczyć na błąd ocalałych. Czasem skuteczne jest fejkowanie obejścia struktury, a następnie cofnięcie się i odcięcie ocalałego. Ale powtarzam, trzeba mieć do tego nieco szczęścia. Ta struktura jest tak dziwnie skonstruowana, że nie ma jakiejś konkretnej metody na mindgame'owanie w tym miejscu. A wy lubicie się loopować z zabójcą? Dajcie znać w komentarzach. Przypominam o trwającym na naszym serwerze Discord konkursie na najlepszego fanarta. Wszystkich bardzo serdecznie zachęcamy do brania udziału, bo przygotowaliśmy dla was super nagrody. Z mojej strony to tyle, dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się!